Hejka, hej kochani, witam Was bardzo serdecznie. Właśnie gotuje mi się woda. Dzisiaj rano byłam na paznokciach, proszę bardzo, czerwone, świąteczne. Właśnie nie widziałaś, czerwone, świąteczne pazurki. Jak lekcje Lili dzisiaj?
Fajnie. No i nie mam żadnej pracy domowej.
Pani? Nie, chyba pierwszy raz.
Nie.
Kiedyś nie miałaś? Drugi, <laughs> drugi. Przez cały semestr drugi raz nie mają pracy domowej. Lili czeka na koleżankę, ma do niej przyjechać dziś koleżanka, później znowu mamy znajomych. Także dziś taki busy dzień. Ja od rana, słuchajcie, tak na paznokciach byłam w jednym sklepie, w drugim sklepie, w trzecim sklepie. Lili ma jakąś książkę już do przeczytania, lekturę kupiłam, bo w bibliotece nie było, więc kupiłam ci książkę, tutaj tatuś gdzieś położył. Więc i gruba Lili ta książka, dużo czytania.
Bo
Dasz radę, dasz radę.
jak czytałam Magicznego Pieska, to przeczytałam całe.
Mm. Zobaczcie, jakie piękne różyczki sobie wczoraj zakupiłam. Pierwsze kwiatuszki, proszę bardzo.
Ty zakupiłaś? Tato mi powiedział, że dostałaś od sąsiada.
A, tak, od sąsiada też dostałam. Zobaczcie. To muszę otworzyć.
To po co?
Na razie, no to trzeba otworzyć. Na razie tylko je tak włożyłam.
No ale... No ale... Po co dostałaś?
No jak, to jest świąteczny kwiat. To jest gwiazda betlejemska, tak się nazywa.
A ja mam kask.
No i ma kask. Mijuśka sobie rozkłada matę. Cześć Mijuśka, bo tu cię dzisiaj nie widzieliśmy. Hejka, hej. I co będziesz robić, kotuniu?
Ćwiczyć.
Hejka, hej, kochani. Dziś sobota wygląda tak. Lili jeszcze w piżamie. Która jest godzina? Pierwsza?
Straciłem rachubę czasu.
No, proszę bardzo. A ja odkurzam. Robiłam pankeje.
Trzynasta trzy.
trzynasta trzy? No, a teraz idę dalej sprzątać. Stawiłam pranie. Właśnie ściągam kolejne. Jeżeli nie mam e, już więcej nic do prania, to na suszarce suszę. Jeżeli jeszcze jedno bym stawiała pranie, wtedy używam suszarki tej.
I tak, kochani, właśnie poodkurzałam jadalnię, kuchnię, jeszcze muszę odkurzyć tutaj przedpokoje i myślę, że dzisiaj Mijeczki pokój może ogarniemy troszeczkę, bo wynosimy kartony. Ja dzisiaj no make-up day, sobie ufarbować później włosy, dlatego też mam takie trochę, wiecie, parodniowe. No i sprzątam, dziś dzień sprzątania. Trzeba brać się za te kartony, bo tyle jest, no masakra po prostu, tyle jest do rozpakowywania, jeszcze do układania w szafkach, że tak naprawdę tylko <laughs> wyjęliśmy i na tym się zakończyło, także ja działam.
I co, mamo, robisz porządek?
Tak, kochanie, na razie tutaj sobie sprzątam, stawię kolejne pranie, prałam te stare kurteczki. O, będziesz miała ją na ten i już bierzemy się za twój pokoik. Będziemy robić porządek w pokoju, dobra? A na koniec, jak starczy czas i będziemy mieć jeszcze dużo siły, to wtedy weźmiemy, patrz, buciki po Lili.
Co?
Twoje.
To wtedy co będziemy?
O, tak położę, żeby schło.
Sprzątać mój pokój.
Tak, teraz będziemy sprzątać. Tak, kochani, wygląda aktualny pokój Mijeczki. Mijeczka, zabieramy się do pracy. Będzie pięknie?
Tak. Tak.
Będzie pięknie.
To nie ten pokój. Pomyliliśmy pokój.
Oj, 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 oj.
Tata, mówię, pomyliliśmy pokój. Nie.
Miuśka.
Będę już mieszkać ładnie w swoim pokoju.
No pięknie będziesz miała, kochaniu. Tu puste pudło możesz zanieść tatuniowi.
Ja tu będę sobie trzymać książeczki takie.
Jakie?
No, no moje książeczki.
Mam dla Was taką niespodziankę.
Aj.
Fajne.
Tak.
Podoba Ci się?
A buzi?
Dla Lilusi takie długopisy kolorowe, zobaczcie. Jakie fajne, do biureczka. Do nowego pokoju.
Bibi.
Lili! Proszę, proszę koteczku.
A buzi. A kiedy mama rozrywane folię?
No już. Co wy we dwie? Siostry, tyle już zrobiłyście? Chodźcie. Biorę się za obiad. Słuchajcie, Lili sama obrała ziemniaki. Co powiesz o tym, że Lili sama obrała?
No ja mam wrażenie, no. Dałem nożem, żeby poprawiać.
A ona sama, sama obrała. Paweł mi tu naszykował buraczki i mięsko. To w odwrotnej kolejności tak sobie ustawię. O. A to deczek po wczorajszej imprezie. Cały dzień na kanapie. Poodkurzałam, wszystko pięknie. Teraz biorę się za mycie podłogi, ale jak widzicie, mryga. Chcesz myć? Nowa żarówka. Już mryga. No nie. No i co, spali się zaraz.
Pomożesz mi to?
No. A może zerwiemy to?
Tak. Co dziś, mamuś?
Jaki dzień?
Dziewiętnasty. Dziewięć i...
Ale dwa dni macie otworzyć znowu.
Tak. Jeden osiem, jeden osiem. Ja. Ciapeczka. To chyba kolejny piesek. Sky, ale świąteczna.
Jaka ładna, prawda?
No tak.
Śliczna. Dobra, co teraz?
A ja.
A, no tak, jeszcze jeden dzień.
Co to jest?
Sanie dla Sky.
Dobra, ja teraz to. Dobra.
Osiemnaście.
Dodam.
O, super.
Krówka z normalnymi oczami, a możemy?
Możemy. Czy jak jeden dziewięć, to ile dni zostało?
Wszędzie jeden.
Czy to prawda?
To prawda.
Jej.
Nie.
O, jakaś inna.
Pokaż, bo tu są krówki z różnymi, widzisz?
Ale tu nie by, a, ale tu nie jest pokazana taka.
Zawsze jest pralinka z różnymi oczkami. O, jakie ma zęby.
Nawet uśmiech.
To, a co tutaj jest? Znowu rozświetlacz, super.
Barbie teraz.
Dobra, to moje.
A ja tu, a ja najbardziej twoich kalendarzy lubię. Teraz jeden osiem.
Dziękuję. Mhm. Ja tam chyba do Sylwestra będę otwierać te pudła, co?
No. No, no to...
O, krem maska pod oczy i na powieki. Super. Dziękuję.
Jeden osiem. Wow, jaka jest taka?
O, gąbeczka. Zobacz, tak się bierze i tak. Ojej.
Co to?
Nie wiem.
osiemnaście jest bardzo duże. Spódniczka i takie duże.
No.
Dobra.
Zamiana. Ale jaka fajna ta spódnica. Zobaczcie, dziewczyny.
Wow.
Fajna, prawda?
Wow. Pilniczek.
O, fajowo. Jaki malutki, super do torebki.
Teraz ja jeszcze jedną czekoladkę.
O, naszyjnik masz. Mijuśka taki naszyjnik Lili wzięła Barbie.
O, my mamy taki zielony.
Naszyjnik taki sam?
Mhm.
Tak.
O, i jeszcze nasze dwa.
Nie, ja otworzyłam.
No jeszcze wasze.
Dwa.
Dwa. Jest?
Mhm.
O jacie. Jak schowało się, prawda? Jakie masz ładne pazurki, Mija.
Oj. Dziękuję.
O cię, Florek. Fajowy bucik.
Nie, to kalosz.
<laughs> Kalosz. Okej, teraz nie mogę tego schować. Do książeczek, dziewczynki, będziecie miały. Zobaczcie. Możecie sobie otworzyć.
Wow.
Zobaczcie, jakie piękne tasiemki dekoracyjne. Teraz tak. Czerwone dla...
Mi.
Nie, czerwone dla Lili.
I złoty dla mnie.
I złoty dla ciebie, proszę.
Znowu.
Kolejne błyszczyki, takie same.
Ja mam taki.
Wow. Kolejne błyszczyki. Możecie sobie schować.
I właśnie mama mi się tak nie podoba, ale jest bardzo ładny na ustach, bo tak trochę jak Lili nim się smaruje, no to tak wygląda trochę
Jak?
świecąco, no ale takie inne usta i takie
No, dziwne.
dziwne.
To kolor ci nie podoba, a jak się pomalujesz, to wtedy jest ładny już? Bo nie wolno go tak dużo bardzo. No, pokaż. No i zobacz z lustereczku, że pięknie wyglądasz. No.
Idę swoim błyszczykiem.
Dobrze, idź ze swoim błyszczykiem. To macie zajęcie, a ja dalej sprzątam.
A ja spróbuję sobie ułożyć to na głowę.
Dzisiaj odkurzyłam cały dom. Cały dom bez garażu. I umyłam podłogę, salon, kuchnia, jadalnia, przedpokój.
Bo garaż to mój dom. A ja zaraz sobie położę wszystko.
Zostały mi pokoje, pralnia, garderoba.
To się...
Także jeszcze trochę pracy.